Witam wszystkich zebranych, mówi Zofia z Krakowa. Pobudka poranna. czternastego lipca, czwartek, Psalm trzydzieści cztery, pięć, uwolnienie od lęku. Szukałem Pana i odpowiedział mi i uchronił mnie od wszystkich obaw moich. Pewność odkupienia, stworzenie, odkupienie i uświęcenie to wszystko mamy w Chrystusie. Te wszystkie dobrodziejstwa są symbolizowane w błogosławieństwie dnia sobotniego. Mateusza jedenaście, werset dwadzieścia osiem do trzydzieści, przeczytaj zaproszenie Jezusa do odpoczynku w Nim. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest miłe, a brzemię moje lekkie. Co łączy sobotę z tym zaproszeniem? Ukojenie, które Chrystus zaoferował ludziom, obejmuje emocjonalny, psychiczny i duchowy aspekt odpoczynku dla tych, którzy dźwigali ciężkie brzemiona, w tym brzemię grzechu, poczucia winy i lęku. Obok podstawowej ludzkiej potrzeby wypoczynku fizycznego istnieje również ważna potrzeba odmiany oraz zmiany tempa pracy umysłu i odnowy ducha, odpoczynku od ciężarów i stresów codziennego życia. Właśnie w tym celu Bóg ustanowił sobotę. Badania wykazują, że produktywność w miejscu pracy zwiększa się dzięki cotygodniowej całodziennej przerwie. Zmiana w codziennej rutynie życia zwiększa aktywność umysłu i wytrzymałość fizyczną. Ponadto sobota daje potrzebne nam odczucie oczekiwania, które pomaga chronić przed nudą i znużeniem. Choć każdy może twierdzić, że znalazł odpoczynek w Chrystusie, sobota daje nam konkretny i namacalny sposób odpoczywania. Sobota jest symbolem odpoczynku, który mamy w Jezusie i zbawienia, którego dokonał On dla nas. Sobota wychodzi nam naprzeciw także w kwestii naszych potrzeb emocjonalnych. Daje nam poczucie tożsamości, koduje w naszej podświadomości odczucie, że zostaliśmy stworzeni na podobieństwo Pana, a więc należymy do Niego. Podobnie jak Bóg ustanowił w Edenie małżeństwo, by spełniało potrzeby bliskości w wymiarze Międzyludzkim, tak też ustanowił sobotę, by była spełnieniem potrzeby bliskości stworzenia ze Stwórcą. Sobota zawiera obietnicę spełnienia. Wskazuje nam, kim możemy być dzięki dokonanemu przez Chrystusa dziełu odnowy. Daje nam nadzieję na przyszłość, ostateczny i wieczny odpoczynek, Boży Sabat. Jednak ponad wszystko sobota wychodzi naprzeciw najważniejszej ludzkiej potrzebie, potrzebie oddawania czci Panu. Bóg w swej mądrości dał nam sobotę jako dzień przeznaczony przede wszystkim na nabożeństwo, oddawanie Jemu czci, wychwalanie Go. Jakie ciężary dźwigasz na co dzień i jak możesz nauczyć się odpoczywać od nich, powierzając je Panu? Czy Twoje sobotnie nabożeństwo może Ci pomóc nauczyć się odpoczywania w Chrystusie? Dziękuję.